I znowu witamy w programie Iskry Brak. Iskry Brak i leżał pacjent na wznak. Co się stało, co się stało? Pięknie, dobrze się jechało. Nagle wszystko nam stanęło, coś tu nagle pierdyknęło. I ta Honda pospolita, albo nie taka już zużyta, ma jakieś takie problemy. Robi kupę dzisiaj ściemy.
Drugie, drugie życie musi dać temu motorowi.
Dziadek ciągle dziś narzeka, że ta iskra gdzieś ucieka. No i cóż się będziemy jej szukać. Gdzie te prądy się podziały, że nam iskry już nie dały. I zrobimy takie ujęcie, jak to iskra nie chce wystąpić zawzięcie. Zbliżenie. Po prostu rozruch jest ręczny, akumulator sześciowoltowy. Sprawdzimy, jak się czuje moduł zapłonowy. Tu jest oczywiście cewka, wysokie napięcia. Tu jest pan C D I, moduł, czujnik, przewody czujnika, położenia wałka rozrządu. No i to wszystko tutaj wychodzi. No i coś tu jest nie tak, że to nam nie działa. No i prawo ma zadziałało, tu była rozpięta jedna wsuwka. Każdą wsuwkę należy rozsunąć, wyczyścić styki. Wszystko wiekowe, prawo ma działa, zaśniedziałe połączenia.
No ja piętnaście lat nie jeździło.
I teraz <clears throat> spróbujemy zrobić ujęcie, jak iskra występuje zawzięcie. Gdzie jest mój fizyczny operator kopki? Proszę pokazać. Tu. Patrz, piękna iskra, aż czerwona. Będzie tańczyć maszyna jak szalona. No spróbujemy. Jeszcze raz. Film edukacyjny na popych zapalamy. Jeśli problem masz z gaźnikiem, zajmij się gazem. I może tym razem zapalimy na gazie. Tu mamy taki ładny filterek powietrza. Siatka owinięta gąbką. No i tak to wygląda. Trzeba gaźnik rozebrać, wyczyścić. Żeby się dobrać do pana gaźnika, trzeba pozbyć się łącznika. Wykręcić przepustnicę. I pan gaźnik został wydobyty. A tu przyszedł jakiś piękny kotek. Twarz programu dzisiejszego. Będzie miauczał na całego. Wnętrze jest gaźnika, który w postoju wieloletnim osadem się pokrył, jak widać. Dysza totalnie zatkana. Nawet zaworek glicowy zaszedł, zaszedł, zaśniedział, zarósł, nie chce wyskoczyć. Suwak zwisa, a zaworek się nie chce wysunąć. No i co tu zrobić?
Totalna destrukcja. Starość, osady i inne złady, zgłady, czy jak to zło, złogi. O. Jeśli zaworek stawia opory, trzeba zaprząc do roboty kombinerkofony, albo obcęgi, czy inne cążki, chirurgiczne sprzęty takie. I już mamy pacjenta, który o swojej pracy nie chce pamiętać. Będzie do niej przymuszony, będzie puszczał oktawofony paliwo, a oktany, tak? Tu jest pani dysza, super wykonana, takie piękne otworki pouzbrajana. No i oczywiście niedrożna, całkiem zatkana. Pani Linka, jej drugie życie, czyści naszą dyszę znakomicie.